Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Realm of the Mad God. Witam was bardzo serdecznie, prawdopodobnie jest to kolejny odcinek z gier przeglądarkowych, ale Realm of the Mad God, powiedzmy, że będzie to po prostu zwykłe Realm of the Mad God. Witam was bardzo serdecznie. Miałem już tego nie nagrywać, ale tak dużo osób poprzednio pisało, żebym to jeszcze nagrał, że stwierdziłem, że jednak jeszcze jeden odcinek nagram. Więcej nie będę tego nagrywał, wydaje mi się, że to jest, że to się do końca nie nadaje na jakąś specjalną serię z tej gry, więc tak jakby spoko, mogę sobie jeszcze jeden ten odcinek nagrać, może sobie jeszcze ze dwa nawet nagram, zobaczymy dokładnie, jak to wszystko będzie wyglądało, jak będą wyglądały wasze oceny, jak będą wyglądały wyświetlenia, jak będą wyglądały komentarze, zobaczymy. Było w miarę fajnie było pod poprzednim odcinkiem, więc zdecydowałem się po prostu na jeszcze więcej tej gry. Co się dzieje? Czy my się możemy napierniczać? Dlaczego ja miałem taki czerwony mieczyk nad sobą? Nie mam pojęcia, ale nieistotne. Lecimy dalej. W ogóle to jakość może być troszeczkę gorsza, chociaż akurat w tej grze nie może, pewnie tego nie zauważycie, więc dobra, w sumie nie będę o tym gadał. Generalnie chodzi o to, że zepsuł mi się monitor, ale tutaj nie powinniście tego zauważyć, bo ta gra i tak ma tak straszną po prostu grafikę, że coś po prostu strasznego. No ale dobra, nieważne. Lecimy dalej w takim razie, lecimy sobie tędy, gdzieś tutaj. Chciałbym znaleźć przejście. Jaki ja mam ten? Aha, ja mam taki skill, że mnie leczy. Dobra, muszę zapamiętać, bo nie pamiętałem. Giń, frajerze. Dobra, tędy pewnie nie przejdę cały czas. Muszę gdzieś iść naokoło, nie wiem dokładnie. Chciałem się dostać do tego End Ancient, ale prawdopodobnie nie uda mi się to tak łatwo, jak mi się wydawało, że mi się uda. No ale dobra, nieistotne. Poszedłem też w drugą stronę, ale chyba też się nie bardzo da w drugą stronę pójść. Kurde, może ja jestem na wyspie, kurde, i nie mam jak się dostać gdzie indziej. Nie wiem, tak to wygląda, cholera jasna. No ale dobra, no trudno. W ogóle to ja mam tak dużo przecież armora dzięki temu, że ktoś mi dał to. Nie pamiętam dokładnie, jak to było. On mi po prostu podszedł i mi to dał chyba, coś takiego było. Już dokładnie, dokładnie nie pamiętam, jak to wyglądało. Ja i tak miałem dobrą, dobrą, bardzo dobrą zbroję, ale jednak to zbroja jest zdecydowanie lepsza. W ogóle to sporo, znaczy sporo, dlaczego sporo? Ktoś mi napisał, jedna osoba chyba, że może mi coś tam dać, żebyśmy się spotkali w grze i coś tam, ona mi wtedy coś tam da. Ale mi to nie jest niepotrzebne, mi to jest kompletnie niepotrzebne. Jak ten gościu mi dał tamtą zbroję, no to oczywiście ją przyjąłem bardzo, bardzo chętnie, bardzo, powiedzmy, bardzo mi się to podobało, że gość mi dał taką zbroję, ale nie chcę od was niczego, ja niczego od was nie chcę tak naprawdę, więc nie proponujcie mi takich rzeczy. Bardzo dziękuję za to oczywiście, za tę propozycję, że chcieliście mi coś tam dać, nawet nie wiem dokładnie co, nie pamiętam, ale jakiś super ekstra, jakąś mecz, super duper, nie wiem dokładnie. O, ktoś się do mnie teleportował.
Dobrze, niech się teleportuje. I tak na razie nie mam specjalnych tutaj, nie mam przygód, nie przeżywam tutaj jakichś specjalnych przygód, gość nie będzie mi kradł expa, no bo zwykle jest tak, że nawet... Dlaczego ty kurna za mną łazisz, kolego? Fubufu, kurde. Nie wiem dlaczego ty do mnie ten, ale okej, tutaj widzę, o kurde. Idziemy do Forest Maze'a. Chce ze mną tradować, no cześć. Nie wiem, co ty chcesz ode mnie. On miał tę dobrą zbroję, pewnie chciał mi ją dać, bo myślał, że ja nie mam dobrej zbroi. A tu się okazuje, że ja mam najlepszą zbroję, chociaż może jest jeszcze T10, chociaż T9 chyba jest najlepsza. Tak mi się wydaje, że T9 jest najlepsza. 6 Vitality, kurde, 3 Speeda, 6 Vitality to chyba najlepszy, nie wiem. Mogę to wziąć w sumie, kurde, może kiedyś tam sobie dam. Chociaż na pewno teraz nie będę tego zmieniał, na 100% nie, ale okej. Dobra, cześć piraci. Cześć piraci, jesteście na tyle słabi, że mogę was w sumie sobie pozabijać. Chociaż kurde, czy ja w ogóle jest sens, żebym ja sobie z nimi walczył? Zabijam bossa i po prostu idę dalej, no bo oni są zbyt słabi, żeby na nich po prostu poświęcać czas. Muszę pójść dojść na jakieś, nie wiem, na jakieś lepsze potworki. W ogóle to chciałbym znaleźć lepszy miecz, bo ten miecz jest dość słaby. Glass Sword, kurna, se wymyślili. No ale dobra, no niestety, nic mi się nie uda prawdopodobnie. Dlaczego ty, gościu, za mną łazisz? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem, dlaczego ty za mną łazisz. Znaczy w sumie nie przeszkadza mi to jakoś specjalnie, ale po prostu dziwi mnie to, dlaczego taki typ za mną łazi po prostu. Myślałem, że chce mi dać tamtą zbroję i zobaczył, <laughs> że mam inną, to niech leci dać ją komuś innemu, no ale nie wiem. Dziwne. Czy dlaczego tak myślę? No wiem, że to się może wydawać dziwne. Ktoś chce ze mną tradować, to znaczy, że od razu chce mi coś dać. No przecież, bo już raz dostałem, no to na pewno tak jest innym razem. Nie no, ale gość się do mnie teleportuje. Bierze ze mną trade'a i ma w ekwipunku bardzo dobrą zbroję dla warriora, dla paladyna właśnie. Więc, no nie wiem, no co ja sobie mogę pomyśleć? No nie wiem, może chciał po prostu rzeczywiście, żebym ja jemu coś dał. Że może będę miał jakąś dobrą zbroję dla maga, czy coś w tym stylu. Wyszło tak, że niestety nie, kolego, niestety nie. Kolejna osoba się do mnie teleportuje. O, słaba ta zbroja. Ile moja ma defa? 20, tamta ma 10. Pch, pch, pch. W ogóle to dlaczego ja cały czas idę w tę stronę, skoro już nie mam tego Ancient, czy jak to się tam dokładnie nazywał? A dobra, mam licza. To idziemy zaraz walczyć z liczem, z lichem, z liszem, o kurna. Nie mogłem znaleźć słowa, z liszem. Okej, zaraz. Dobra, mogę sobie w sumie zaraz nawet użyć mojego specjala, chociaż czy ja wiem, czy to mi się przydaje, jakoś specjalnie nie odczuwam. O kurde, te kotki były trudne, to pamiętam, że kotki były trudne, więc jeśli chodzi o kotki, to ja wolę uważać, wolę naprawdę uważać przy kotkach, bo kurde, one nie dają wcale tak dużo expa. Nie wiem dlaczego mi się wydawało wcześniej, że dają naprawdę dużo expa, że są naprawdę fajnie i warto na takich kotkach walczyć, ale może dlatego, że one nie dają tego expa tak mało. A ty co chcesz? <gasps> Daj mi to, proszę cię. Pewnie, że tak. Proszę cię.
Free. OMG, OMG. Thanks, mate. Nie, nie wziął mi. Nie, nie, nie wziął tego, nie dał mi tego, nie dał mi tego, nie dał mi tego. A, widzicie, czyli jednak nie. Czyli jednak nie, czy jednak tak? No ja chcę to, nic nie biorę. Trade, tak? O, thanks. Oh man, oh man, oh man, oh man, oh man. No to teraz ja będę rozpierniczał wszystkich, kurde, taka zbroja, taki miecz. Niesamowite, kurde, wywalam te dwa gówna. 180, co prawda to ma większy, tak, wiem, że to jest 3, do 30 do 210, ale to jest od 150 do 180, czyli nie tracimy dużo na jakby na maksymalnych obrażeniach, a zyskujemy cholernie dużo na minimalnych, więc naprawdę świetny miecz, gość mi zrobił taki prezent. Naprawdę świetnie się gość zachował, no nie wiem, czy się zachował, no zachował się na pewno świetnie, tylko dlaczego oni to robią? Bo mają dużo hajsu, coś im dropnęło i zamiast to jakoś sprzedać, to rozdają biednym nubkom, ale fajnie, nie no, fajnie z ich strony, że to już kolejny raz ktoś tak zrobił. Strasznie to jest fajne, strasznie to jest fajne i propsuję takie zachowania, zwłaszcza jak dają takie miecze mi, ale nawet jeśli nie dają mi, to jeśli ktoś daje słabszym graczom jakieś fajne itemki, żeby im było łatwiej na początku, no to naprawdę, naprawdę fajna sprawa. Zwłaszcza, że goście pewnie już mają ten maksymalny level, chyba ten 20 jest maksymalny, czy który tam jest, poziom jest maksymalny i później tak naprawdę nie mają co robić, tak naprawdę nie mają co robić. Tam jest jakiś tam, znaczy oni na pewno dalej expią, dalej zabijają, bo za to są wszystko punkty. O cholera jasna. R-ką się podobno tepało do Nexusa, tak? Tak, dokładnie, hotkey R. Więc jakby co, mam odruch z CS-a, jak łatwo przeładować broń, w sensie chodzi mi o to, że będę wiedział jak... Aha, kurde, ty kościotrupy mi nie dają expa, ja muszę zabić tego nekromantę, bo to jest niedobrze. Chodź tutaj, dobra, zabiłem go, level up, mamy 15 poziom już, naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie to wszystko wygląda, powiem wam, że trafiłem na naprawdę super miejsce, takie cmentarzysko, powiem wam, jest super. Tutaj jest jakieś, kurde, fajne rzeczy do innych rzeczy, ale znaczy w sensie do innych klas, nawet nie chcę mi się tego podnosić i sprawdzać, czy to jest dobre. Bo w sumie nawet się nie znam, nie wiem, czy 50-90 to jest dobre jak na to, czy nie. Ale nie chcę mi się tego śledzić, bo kurde, nie gram w tę grę na tyle dużo, żebym takie rzeczy jakby ogarniał, nie? Okej, super. Chodźmy tutaj, podejdę sobie tutaj, pozabijam te cosie, nie wiem co to jest. Ile to jest max? 6 to jest max, dobra. 6 to jest max potionów. Ja mogę sobie zrobić pach, potion i teraz sobie od razu wezmę. Widzicie? Ha!
Dobra, to są jakieś psy, kurna, czerwone. Czerwone psy, no nieźle. A co to jest? A to jest jakiś lizard, okej, na początku kompletnie nie widziałem, co to jest, ale dobra, już ogarnąłem. Spróbuję zniszczyć te kulki. Aha, czyli to jednak daje expa. To też daje expa. To mi się wydawało, że to może jakieś inne nie dawało się. Je biło 10 tysięcy lat. Jak już się je ubiło, to nie dawało nic. Kompletnie nic. Straszne, coś strasznego. Dobra, to muszę zabić. Wkurzają mnie te motylki, te muchy zawsze. Są wkurzające, bo lata to na wszystkie strony. No, weź się. O, dobra, udało mi się. Quest complete. Ktoś sobie questa dostał, w sensie zrobił. Bardzo dobrze, niech sobie robią. Kurde, teraz to ja naprawdę mam zajebiste EQ i bardzo mi się to podoba. Trzeba po prostu teraz nabijać jak największy poziom. Plus 5 dex. To jest chyba dobre. To jest chyba dobre, ale... Nie wiem, dobra, wezmę sobie. W ogóle to sobie powypierniczam. Po cholerę mi te wszystkie rzeczy. Dobra, 3 ataku też sobie wezmę, bo 3 ataku też może być. 5 dexa też sobie wezmę, resztę wyrzucam, bo uważam to za niepotrzebne. Któregoś razu może jak będę w Nexusie, to po prostu oddam to do magazynu mojego, tak żebym miał na inne rany, jeśli bym zginął tutaj. Bo nie wiem, czy wiecie, ale pewnie już o tym mówiłem, nawet pewnie kilka razy, że jeśli tutaj się zginie, to niestety traci się całą postać, wszystkie itemy, które były na tym. Co tu się dzieje? Jakieś trzęsienie ziemi, matko bosko. Gdzie ja trafiłem? Gdzie ja trafiłem? Gdzie ja jestem? Co tu się dzieje? Matuchno. O matuchno. Co się stało? Aha, wiem, co się stało! Taki event, no właśnie. Tylko że to jest cholernie niebezpieczne, bo to jest tak łatwo, tak łatwo umrzeć. Ja tutaj już kiedyś umarłem. Jak to się przejdzie, to jest naprawdę, naprawdę super, ale tu jest tak cholernie... Aha, nie, to są tych ludzi. Się boję. Nie, dobra, ja tam nie idę. Pierdzielę to chyba, wiecie? Pierdzielę to, R. Pierdzielę to, ja nie chcę zginąć. Wiem, że tutaj można naprawdę fajne rzeczy zarobić, ale jeśli ja zginę, to się chyba zabiję, więc ja podziękuję za coś takiego. Wolę nie ryzykować, wolę sobie pójść. Tylko cholera, najgorsze jest to, że ja nie wiedziałem, czy ja mogę, nie wiem, czy ja mogłem jakoś zaprzestać tego przenoszenia mnie w jakieś tam miejsce, bo cholera jasna, już sobie byłem daleko i nagle jestem znowu na początku tego Nexusa i znowu muszę zapierniczać 10 godzin, żeby dotrzeć do w końcu jakichś porządnych potworków, a nie żebym walczył na jakichś główienkach. No ale dobra. Się muszę napić, tutaj bestia jakaś straszna. Okej, cześć aniołki, rusałki, czy kiwie, kim tam jesteście? Mam 16 poziom już. To chyba całkiem nie najgorzej, takie mam wrażenie.
16 poziom, zwłaszcza że chyba 20 jest maksymalny. Tak mi się wydaje, że 20 jest maksymalny. Nie jestem pewien, który jest maksymalny, ale na 20 poziomie to i tak jeszcze nie jest koniec gry. To, że się dobija 20 poziom, to znaczy, że nie da się po prostu więcej levelować, ale cały czas się zabija potwory i tak dalej, punkty rosną jakieś wtedy, odkąd się nabije 20 poziom, to rosną jakieś tam punkty, o, te punkty honoru. Jeśli się, znaczy nie, to jest inaczej z tymi punktami honoru. To jest tak, że im większa, w sensie im ma się bardziej rozwiniętą postać i ona zginie, tym więcej dostaje się punktów honoru. Coś w tym stylu. Jeśli ma się cholernie mocno rozwiniętą postać, te punkty honoru chyba mimo śmierci jakoś tam narastają, a w momencie, w którym się zabije tę postać, czy tam odda się w ofierze, bo może jest chyba coś takiego jak oddanie się w ofierze, coś takiego chyba było, tak mi się wydaje. A może teraz nie wiem, możliwe, że gadam teraz straszne głupoty z tym składaniem się w ofierze. W każdym razie, żeby się nie zabijać tak ten, tylko pójść i zabić się celowo i wtedy się dostaje bardzo dużo punktów tych właśnie i wtedy dzięki temu się jest wysoko w rankingach. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda, ale ja trochę tych punktów mam, ale chyba tylko za to, że poginąłem, zwłaszcza, że czekajcie, mam 322 punkty, zobaczymy, czy na końcu tego odcinka będę miał tyle samo. Prawdopodobnie tak, możliwe, że to dlatego, że one się nabijają mimo wszystko, nawet jak się żyje, tylko wtedy bardzo powoli. Ale zobaczymy, jeśli się wzrośnie chociaż o jeden, to przynajmniej będę wiedział, że się mylę. A możecie mi napisać w ogóle w komentarzach, byłbym wdzięczny, bo jestem naprawdę ciekawy tego, jak to wygląda teraz. Jak to w ogóle wygląda, czy teraz, czy kiedyś wyglądało, bo ja po prostu nie pamiętam, jak to wyglądało. To nie jest tak, że coś się pozmieniało, czy coś w tym stylu, nie, po prostu nie pamiętam, jak to wyglądało. Dzień dobry, cholera jasna, muszę stąd uciekać, bo znaczy ja tutaj na pewno jeszcze przyjdę, bez przesady, ale problem polega tutaj na tym, że to są trudne potworki i ja wolę nie ryzykować, wolę podchodzić po kolei, zabić tego, zabić tego, dopiero później, o właśnie, boję się tego, powiem wam, że boję się tego, że jak to we mnie pierdzielnie, to mogę umrzeć i to mogę umrzeć bardzo, więc ja dziękuję za coś takiego, nie chciałbym na coś takiego trafić. Zobaczymy, jak mi to tutaj wyjdzie. Hops, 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 jakiś tam expik się nabija. Cześć, dzień dobry koledzy. Kurde, ja nie umiem strzelać do nich, bo ja to tak z dupy po prostu, wiecie, mniej więcej celuję, a nie mam jakiejś wprawy, też nie staram się nawet wyczuć tego, co ile ja strzelam i tak dalej, żeby dobrze w gości trafić. Co się stało? Całkiem niezłe obrażenia mu zadaje, tylko dlaczego to jest takie cholernie twarde? Aha, i jeszcze mi nie dało żadnego expa, to super! Naprawdę super i fenomenalnie. Dobra, idę do tego Ghost Kinga, jestem ciekawy, jak mi wyjdzie z tym Ghost Kingiem. No, widzę, że nawet dróżka do niego jest zrobiona, nawet nie muszę, wiecie, zapierniczać po bezdrożach. Tylko kulturka pełna, po dróżce ceglanej, tak wygląda przynajmniej. Brukowa jest, wiem, dobra, nieważne. Okej, co tutaj jest takiego? Jakiś Magmar, to jest Magmar, taki Pokémon jest Magmar. Dobra, lecę dalej, nie chcę się napierniczać z tymi kulkami, bo strasznie mało expa dają jak na to, ile trzeba się z nimi napierniczać. Okej, tutaj trzeba było załatwić tego chyba. A nie, trzeba było załatwić, o, tego, bo to jest kapłan, skurczybyk. Trzeba było załatwić kapłana.
Później jakoś to trzeba było w odpowiedniej kolejności robić. Nie pamiętam, może dlatego, że nie dostałem tego, a nieważne. Dobra, chodźmy tutaj, chodźmy tutaj. 14 expa, bardzo ładnie. Jeden strzał, 14 expa, to mi pasuje. O, kotki są, dobra, są kotki. Na kotkach się ponabijamy troszeczkę. One już nie są takie trudne z tym mieczem nowym, którego dostałem od tamtego gościa. Więc fajnie. A można sobie całkiem fajnie ponabijać expa. Chociaż one nie dają same w sobie dużo expa, ale zawsze chodzą w dużych grupach. Dlatego łatwiej jest po prostu na nich nabijać expy, no bo jest po prostu duża grupa tych kotków wszystkich. O, te dają dużo expa, a są bardzo łatwe w zabijaniu, więc te są w ogóle fajne, te takie gumy balonowe, czy jak to tam, czy co to tam jest, kurde. Dobra, użyłem sobie skilla, bo w sumie czemu nie? Hops, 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 no chodźcie kotki, chodźcie do mnie kotki. Ty jesteś świstakiem, czy tam z brązowy krecik. Ach jo. Dobra, lecimy dalej. Pach, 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 to są jakieś dwarfy, z tego co widzę, Dwarf King. Easy, hashtag easy. No to wygląda na dobry miecz. Nie, może jednak nie. <laughs> Chociaż nie wiem, jakie są standardy tam u ninja, czy u kogo tam, nie wiem, czy to był miecz tak naprawdę. Nie zwróciłem uwagi, tylko zobaczyłem, że ma mało ataku i mało... Czy w sensie mało min atak, mało max atak. O to mi chodziło, że zobaczyłem, zwróciłem na to uwagę. Wkurzają mnie ci Polacy, którzy piją, znaczy piszą na czacie, bo jakby mam wrażenie, że cały czas ktoś coś tam do mnie pisze, więc gadają do siebie. No dobrze, niech sobie gadają. Dobra. Hop, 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 hop. O, tych blopów też mogłoby być dużo, bo one są... Bo one dają sporo expa, bo je łatwo zniszczyć, a z nich wypada milion różnych takich rzeczy. No już dostało raz, kurde, zabijcie to! Ach, o dobra, zabiłem. A to mi nawet nie dało expa, no to super. 75, 120. Chyba mam troszeczkę lepszy, mam T7 w ogóle. To mam T0. Ja pierniczę T3. Ciekawe jakie są T1, T2, T3. Właśnie, po tierach mogę sprawdzać te. Czyli zobaczcie, czyli to jest T2, rzeczywiście jest trochę lepsze, ale nie jest na tyle dobry, żeby go chyba sobie zostawiać. O, smoczek! Cześć smoczku. Kiedyś byłeś w miarę trudny. Ciekawe jak teraz. Stoję w miejscu i będę ciebie bił. No, chyba nie jesteś jakoś specjalnie trudny. W ogóle chciałbym znaleźć rzeczywiście coś na skilla dla mojego paladyna, bo to jest T0, to jest żałosne troszeczkę, że ja to mam. Ale wy mi, tak jak już wam pisałem w komentarzach, nie oferujcie żadnych takich rzeczy. Jak mnie spotkacie któregoś razu w grze, no to fajnie będzie, rzeczywiście, ale tak, żeby się jakoś umawiać specjalnie, żebyście mi dawali czy coś, nie ma sensu coś takiego. Thanks mate, czyli ktoś pewnie też dostał jakąś broń przed chwilą, czy tam zbroję, jakiś fajny itemek.
Kurde, że ludzie rozdają, to jest strasznie fajne, że ci ludzie chodzą, nie mają co z tym zrobić, no to co? Po prostu dadzą komuś, zrobią mu radość, nie wyrzucają, żeby to się nie zmarnowało, nie sprzedają, bo nie są pazerni, albo nikt tego nie kupi, <laughs> nie wiem w sumie. Myślę, że raczej to pierwsze. Ale no, nigdy nie wiadomo. Nie, nie idę do spider tego, bo... Co ty robisz? O kurde! No tutaj to już jest chyba hardkorowo. Powiem wam, że no wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Dobra, ten gość tam wszedł. Czy ja wiem, czy ja chcę tu wchodzić? Nie, chyba nie chcę, bo się boję, że tam albo będzie za łatwo, albo będzie za prosto, za trudno i będę musiał wychodzić. Jak stąd wyjdę, stamtąd trafię na początek Nexusa, w sensie na początek świata, tam przy Nexusie, tuż przy tym, jak się teleportuję z Nexusa do normalnego świata. Więc ja dziękuję za coś takiego, wolę nie. Dzień dobry, panie Godzillo, czy kim ty tam jesteś? Kurde. Snake Pit, Snake Pit Portal, nie chcę iść do Snake Pitu, nie chce mi się. Hops, używamy tego, bierzemy to. Mogę sobie użyć mojego skilla, nie? Ale po co? Zregeneruje mi się samo bez mojego skilla. Więc okej. Dzień dobry. Dotarłem? Dotarłem. Dzień dobry, panie Frozen King, czy jak ty się tam nazywasz? Ciekawy jestem, jak mi tutaj pójdzie. No nie, no i gość mi go kurde ukradnie, chciałem sam go zabić. Quest complete. Moje. T8, całkiem nieźle powiem wam. O kurde. A ty kim jesteś? No nieźle, wygląda całkiem hardkorowo. No, o, zabiłem go. Ile expa? Jeden? Serio? O kurde, tutaj jest grubo, z tego co widzę. W ogóle mam bardzo dobrą zbroję, to już druga taka. Mogłem im w sumie oddać, cholera jasna, ale o kurde, ten wygląda na całkiem niezłego gracza, zwłaszcza że ma peta swojego. Ale okej, dobra, w ogóle to niedługo będziemy kończyć ten odcinek. Nie wiem, ile on trwa i to jest mój problem, że ja zapomniałem cholera sprawdzić, ile ten pierdzielony odcinek trwa. O! O! Dobra, kurde! Się zagapiłem, kompletnie się zagapiłem, nie zauważyłem, że mam tak mało życia. Od razu stwierdziłem, że spierdzielam do Nexusa. Dobra, idziemy do Volta. Idę sobie do Volta i zobaczymy dokładnie, jak to tutaj będzie wyglądało. Mam drugi Mithril Armor. Czemu nie? Czemu nie? Czemu miałbym nie dać sobie drugiego Mithril Armoru? 5 ataku to jest naprawdę zajebiste. To niech spierdziela, bo w sumie po co, to jest tylko T1, to bez sensu. To na pewno też tego nie chcę. Tego to na pewno też nie chcę i to też sobie mogę dać, bo to też jest tier drugi. Okej. A resztę sobie zostawię gdzieś tam, później pewnie powywalam. Mogę gdzieś tam w Nexusie wywalić tak naprawdę, bo w sumie po cholerę mi coś takiego. Może komuś się przyda, może komuś się nie przyda. Wywalę gdzieś tutaj w Nexusie. Może ktoś sobie weźmie. Pierdut.
Pierdut. I pierdut, bardzo ładnie, więc dzięki wam za oglądanie serdeczne, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, do zobaczenia w następnym odcinku, jeśli w ogóle jakikolwiek jeszcze będzie z Realm of the Mad God, ale zobaczycie, jeśli dacie dużo łapek w górę, to na pewno będzie. Honoru mamy dokładnie tyle samo, czy jak to się tam nazywało, więc wydaje mi się, że to się zdobywa tylko jak się umiera, ale jeśli ktoś wie, to niech mi da znać, bardzo o to proszę, więc dzięki wam jeszcze raz serdecznie, nie mogę zakończyć tego odcinka, bo gadam i gadam i gadam. Na razie i cześć, siema.